Możliwe, że masz tak jak Helena, która odkryła, że gdy nie potrafimy uznać naszego jestem, nie potrafimy zająć się sobą. I wtedy życie nie może się wydarzyć ani w nas, ani wokół nas. Nie mamy wtedy marzeń płynących z nas samych. Nie ma w nas światła. Nie możemy płonąć blaskiem zadowolenia czy dumy z siebie samych. Wczoraj mieliśmy piękne spotkanie, w którym na zewnątrz nie było światła, ale światło płonęło w nas wszystkich, bo wszyscy mieliśmy pewność i zaufanie, że dobro jest w nas złożone. Chcę Cię zaprosić do poszukiwania siebie, ale w tym okresie przedświątecznym do spotkania z bliskością. Ze sobą, z innymi, z tym, co dla nas ważne. Więc spróbuj powiedzieć komuś, za czym tęsknisz, dlaczego go kochasz i co dobrego wydarzy się w Twoim życiu dzięki temu, że on jest blisko. Buziaki.